Witajcie, drogie raczki. Zapraszam Was na czytanie tygodniowe od 22 do 28 stycznia 2024 roku. Bierzcie oczywiście to, co z Wami rezonuje. I oczywiście zwróćcie uwagę na swój ascendent, księżyc i oczywiście Wenus, tak, jeśli chodzi o sprawy miłosne. <clears throat> Zapraszam Was do polubień, do subskrypcji, jak również na inne portale społecznościowe, gdzie jestem obecna pod tą samą nazwą, także będzie mi bardzo miło. Dobrze, patrzymy. Jaki temat tygodnia dla raków? Oj, śmierć. Odwróciła mi się, talia mi się odwróciła śmierć. Transformacja, całkowita transformacja. Moje drogie raczki, piękna energia. To nie jest energia śmierci, że śmierci, tylko musi umrzeć to, co nam nie pasuje. Nasze działania, nasze myślenie, nasze strategie w życiu, prawda? I czas po prostu zmienić to wszystko. I proszę, szóstka buław, czyli strategiczne i mocne, takie naprawdę podejście do tego wszystkiego. I o Jezu, jeszcze król kielichów, rak, ryby, skorpion się rysuje i dziewiątka kielichów. Ktoś może do nas wyjść z takimi uczuciami, tak, ale to jest na spełnienie marzeń, ale to nie, bo to jest król mieczy, taka niedojrzała energia, także nawet na to nie zwracajmy uwagi, bo ta osoba będzie chciała po prostu dla własnych korzyści i zasad zbudować, tak, bo ona może do nas wyjść z energią nowego początku lub po prostu, żeby coś zyskać, ale tutaj potrzebna jest transformacja, żeby to odpuścić i żeby już to, co miało umrzeć, niech odejdzie raz na zawsze. I teraz na czym się macie skupić, drogie raczki, w tym tygodniu? Ale tutaj rysuje się też karta Skorpiona. Znaczy, no energia Skorpiona, tak. To też może być taka energia, którą się kierujecie. Na czym się skupić? Na spełnieniu własnych marzeń. Na spełnieniu własnych marzeń i miłością do samej siebie. Tak, Królowa Kielichów, wasza energia, to jest energia raka. I na własnym szczęściu. I tu jeszcze, no proszę, tutaj Królowa Kielichów, tutaj Król Kielichów, rak, ryby, skorpion, proszę. I Król Pentakli, tylko że ten Król Pentakli, on przede wszystkim buduje własną stabilizację, własną strefę komfortu, bo jest tego znany, tak, i nic mu się nie chce, działa powoli i nie chce zmienić to, co już ma, bo tak mu jest dobrze, bo to jest, widzicie, to jest osoba z przeszłości.
To jest osoba, która wróci z przeszłości. I to jest osoba, która działa po prostu bez zastanowienia. Jest taka o niepohamowanym temperamencie, która może zgubić. I to jest, wy, drogie raki, będziecie skupione po prostu na budowanie własnego szczęścia, tak? Bez tego. I wyjść z iluzji, że taka osoba być może wam coś dobrego przyniesie. Proszę, jeszcze karta słońca mi się odwróciła przy tasowaniu. <clears throat> To mogą być sprawy też związane z dziećmi, z rodziną, prawda, jak i tak samo z własnym szczęściem. Zobaczymy, jakie pozytywy do Was przyjdą w tym tygodniu, który przyjdzie 22, 28. Jakie pozytywne energie. <clears throat> Przede wszystkim przy tej transformacji my chcemy spełnić swoje marzenia, drogie raki. I tym się kierować, tak? Tylko nie iluzją. Bądźcie świadomi swoich wyborów i swoich celów. Jakie pozytywy. Dziewiątka mieczy. To już wyjście z przybicia, tak? Wyjście, porzucenie tego przybicia. Przede wszystkim kierowanie się intuicją. Raki mają rozwiniętą intuicję i to bardzo. Mają po prostu takie umiejętności nawet i pod względem duchowości, ezoteryki, tak samo i mają bardzo rozwinięte oczywiście czakrę trzeciego oka i tym się kierować intuicją przede wszystkim, wyjść z tego cierpienia, tak, bo dziewiątka mieczy to już jest taka energia, że tworzymy jakiś schemat, jakieś chore scenariusze i tego musimy się pozbyć, prawda? I to nie jest dobra energia, to musi odejść do przeszłości. A kapłanka przede wszystkim, ona kieruje się intuicją, dojrzałością, doświadczeniem i tutaj też czegoś nie wie. Tutaj też możecie raczki czegoś nie wiedzieć i tutaj jest jeszcze dziesiątka buław, czyli porzucenie już tego, co was przygniatało, tak? Jeszcze odwrócona <clears throat> dziesiątka mieczy. To może być coś najgorszego, co może być, prawda? To już musi odejść i to będziecie działać w tym kierunku, żeby po prostu, no proszę, trójka kielichów, żeby świętować. No ale trójka kielichów to też jest zdrady, żeby ta energia zdrady już od was odeszła. Zobaczymy, jakie negatywy, na co uważać musicie.
Sama mi się karta zwróciła. Król mieczy. Król mieczy to jest osoba, która kieruje się chłodem. Tylko patrzy, o właśnie, jeszcze siódemka pentakli, która będzie chciała zebrać zbiory dla siebie, tak będzie manipulować być może. O proszę, jeszcze energia wisielca. I też pokazuje się kobieta w ukryciu. Król mieczy to jest osoba, która być może finanse, urzędy, sądy, tak? I działa po prostu w ten sposób, żeby coś osiągnąć, tak? To tak samo i sprawy prawne mogą być związane i lub rozwodowe, tak? A wy tutaj macie być może straty jakieś i w związku z jakimś królem buław. No. Był się w iluzji, tak, z uczuciami wobec jakiejś osoby, ale to właśnie, no niestety, tylko iluzje, które nie dały po prostu żadnego spełnienia. No, i wy później odcinacie się od tego i obieracie własną strategię i walczycie po prostu o to wszystko. Uważajcie na tego króla mieczy. Teraz co odpuścić? Drogie raki, co musicie odpuścić? Co już wam nie służy? Zdejmijcie opaskę z oczu. Widzicie? Musicie wyjść z tej iluzji, jak tutaj było pokazane. Postawić na siebie, to jest walka sam, wybór własnej drogi. I proszę. Wybór własnej drogi i przede wszystkim, żeby osiągnąć to szczęście, prawda? No. To jest tak samo i karta dzieci, tak, że możecie mieć dzieci i budować tą stabilizację wraz z dziećmi, as pucharów, tak, i mieć to szczęście w sprawiedliwości, w równowadze. Tak, o proszę. I wyjście z tego przybicia, z choroby, być może martwiliście się, pogrążało was to wszystko. A tutaj jest odrodzenie, to jest odrodzenie i tu jako królowa miecza odcinacie się od tego i to jest z losu tak pisane i proszę miłość, tak. Miłość i no po części wyjście z tej iluzji. Ściągacie opaskę z oczu. Ściągnijcie i stawiajcie wybór na siebie samych. Na własne szczęście przede wszystkim. A tu może jakaś prawda wyjść na jaw i odpuścić po prostu tą <clears throat> iluzję.
No, widzicie? Trójka mieczy sama mi się odwróciła, czyli zranienie, zdrada, być może jakaś. No, jakaś zdrada wyjdzie na jaw. No proszę, jeszcze karta sądu. W karcie sądu. Być może jakieś sprawy właśnie. No, jeszcze trzy kielichy. No, kochane raki, trzy miecze. Cóż ja wam. Zdrada wyjdzie na jaw. Być może ktoś was zdradził i może teraz będzie się spodziewał z kimś innym dziecka, bo i takie coś może być. Mi się takie coś też mi przetoczyło, że tak powiem. Ta osoba będzie chciała oczywiście wami jechać jak po nie wiem czym już, jak to nazwać. <laughs> Dobra, zobaczymy właśnie jak tam w uczuciach u was. Jak tam w uczuciach u raczków. Oj, dziewiątka pentakli. Wy się skupicie przede wszystkim na finansach, na budowanie stabilizacji, tak? Tutaj nie będzie uczuć. No, wy będziecie, coś was przygniata i być może wy będziecie chcieli już porzucić, bo zbyt wiele na siebie wzięliście. Nie, wy nie będziecie chcieli wejść w żaden związek, przemyślane działania. Będziecie chcieli odciąć, żeby spełnić te być może swoje marzenia, tak? No, bo tutaj były jakieś marzenia z przeszłości. Tutaj były jakieś marzenia z przeszłości. No, a tutaj proszę, mieliście do czynienia z jakąś nieodpowiedzialną osobą, która was zraniła i wy będziecie się skupiać bardziej na budowaniu stabilizacji finansowej rodzinnej. Także już o pracę nie pytam, bo jasno wychodzi, co tutaj się rysuje, dlatego teraz wynik i rada dla was. Oj, znowu. Uważajcie, uważajcie na osoby, które mogą działać niepohamowanie. Mogą po prostu robić nieprzemyślane decyzje, słowa. Tak, z takimi osobami możecie mieć do czynienia. I wy, jako królowa buław, stawiajcie jasno na swoim, swoje decyzje, swoje postanowienia, własne granice i to, czego wy chcecie. I wy to osiągniecie, tak? Wy będziecie mieć wybór i wy to osiągniecie. I wy jako księżniczka mieczy, uwielbiam tą księżniczkę, ona będzie działać nieszablonowo. Różnymi sposobami, różnymi metodami, ale osiągnie to wszystko. Osiągnie tak, by zrzucić z siebie ten ciężar. Proszę, jeszcze doświadczeniem właśnie, to jest taka wojowniczka, taka dzikuska, która brnie do przodu, żeby to wszystko osiągnąć. No i to jest takie super niebagatelne.
Takie no trochę po prostu niespotykane działania. A jeszcze jedną kartę weźmiemy. Proszę. I będzie budowanie stabilizacji, będą wybory, będzie szczęście, tak? I będziecie mieć możliwości. I będziecie czekać na te możliwości, one będą, tak? I wy osiągniecie tą równowagę i tą stabilizację rodzinną w domu i w swoim życiu. Tylko właśnie musicie postawić na same siebie, na własne postanowienia i na własne działania, czego Wam serdecznie życzę. Drogie raczki, pozdrawiam Was. Hej.